Się czasami zastanawiam, czy to nie jest tak w budowaniu firmy, że ty w pewnym momencie nienawidzisz tej firmy, że po prostu to, co robisz, już ci się ulewa, ale wiesz, że no nie ma nic innego poza tym.
Mhm. Mhm. To jest ciekawe. Myślę, że są takie momenty, że ja tak przynajmniej się czułem. Są takie momenty, ale też są takie momenty, że, że kochasz tą firmę i tych ludzi, i to, co robisz. Myślę, że, y, że te emocje są na pewno też ważne i ja się nauczyłem na przykład je celebrować, nie? To też jakby przedtem tego nie miałem, powoli się tego uczyłem, typu pamiętam, mamy, mamy spotkanie gdzieś tam w Sztokholmie z klientem, jedno, drugie, trzecie, skończyliśmy te trzy spotkania, jest takie, wow, nie? Mieliśmy właśnie trzy dobre spotkania z topowymi firmami, które nas szanują.
Mhm.
Idziemy sobie na kawę, siadamy i pamiętam, do, do, dokładnie pamiętam tę rozmowę, jak mówię: Alex, do naszego salesa, Alex, teraz to jest ten moment, stary. Mieliśmy super robotę, jesteśmy z siebie zadowoleni. Właśnie, wiesz, weszliśmy na jakąś małą górkę, nie? Teraz się nacieszmy widokiem, nie? <laughs> Coś jest super. Jutro okej, znowu się zacznie, nie?